Dzień dobry, witam Was na kanale Benkiem przez Świat. W dniu dzisiejszym zajmiemy się sześcioma rzeczami, sześcioma zaletami, dlaczego warto posiadać, nabyć, jeździć tym motocyklem. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Rzecz numer 1, czyli wygląd. Słuchajcie, no wygląd tego motocykla jak na koniec roku 2021, a tym bardziej kilka lat temu jak został wprowadzony, jest naprawdę ponadczasowy. Może inaczej, nie ponadczasowy, ale wyróżniający się na tle innych motocykli, które są przedstawiane w tym samym czasie. Benek, widzicie, no jego wygląd tak naprawdę może się podobać, może się nie podobać. Mi się podoba bardzo i wiele osób zaczepia mnie na ulicy, pytając, co to za motocykl. Widzę po reakcjach nie tylko swoich, ale jak również przechodniów, że motocykl budzi zainteresowanie. Podjeżdżając na stację benzynową, nieraz byłem pytany, skąd wracam, z jakiej wyprawy, jak daleko przejechałem, gdzie nim byłem. Patrząc na Benka, widzimy, że jest to maszyna do dalekich podróży. Czy jest tak naprawdę? O tym każdy musi zdecydować sam, ponieważ każdy z nas jednakże wyglądowo naprawdę nie można mu niczego zarzucić. Punkt numer 2, czyli cena. Ja za ten pojazd na początku 2021 roku zapłaciłem 23 tysiące z hakiem. Wow, skąd ta cena, kiedy ten pojazd był w cenie wtedy 25-26 tysięcy? Udało mi się wynegocjować zniżkę. Fajna, fajna. Na chwilę obecną pojazd jest w cenie powyżej 27 tysięcy, mamy wysoką inflację i tak dalej, i tak dalej, wysokie kursy walut. Niestety, ten pojazd kilka lat temu, jak był wprowadzany na rynek, był w cenie poniżej 20 tysięcy złotych. Także nabiera wartości, ponieważ no, nabiera, że tak powiem, marka rozpędu, zarówno na polskim, jak i na europejskim rynku. Jest zainteresowanie, jest większy popyt niż podaż, stąd rośnie cena. Jednakże cena jest wciąż interesująca w momencie, kiedy porównamy ten pojazd z innymi motocyklami o tej wielkości. Co jest ważne, o tej wielkości. Dlatego też numer 2, czyli cena, jest dla mnie jak najbardziej zaletą. Numer 3, czyli komfort. Ja posiadając 1,86 m wzrostu szukałem dla siebie motocykla takiego, na którym nie będę wyglądał, jakbym dziecku motorynkę ukradł.
Benek jako jeden z dwóch motocykli, mianowicie ten TLK 502X, jak i Super Tenerka, są to jedyne motocykle, na których miałem okazję usiąść swoim tyłkiem, żeby porównać, żeby poczuć się na nich komfortowo. Wszystkie inne, typu na przykład Suzuki DL, czy też Honda CB500X, no czułem się jak na motorynce i były po prostu dla mnie za małe. Komfort, jaki oferuje mi ten motocykl, jest dla mnie wystarczający. W serii miałem osłony przeciwwiatrowe. Dostałem również osłony na początek, jakbym się uczył jeździć tym motocyklem, wywalił się i by nie połamać plastików, osłony crash bary również są. Także na chwilę obecną, posiadając ten motocykl po pierwszym sezonie, troszeczkę oczywiście go zmodyfikowałem, dodałem grzane manetki, teraz na zimę wjeżdża jeszcze grzana kanapa. No, cały czas, jak to facet musi bawić się w swoją zabawkę i coś w niej zmieniać, także jest w tym wypadku. I co jest najważniejsze, łączy się to z kolejnym punktem, czyli czwartym, mianowicie dostępnością części. Punkt czwarty, czyli dostępność części i akcesoriów. Do Benka mamy pół AliExpress. Chińszczyzny jest cała masa. Ja też ją u siebie mam, taką jak podwyższenie kierownicy, jak osłonka płynu hamulcowego, zbiorniczka, czy też poszerzenie stopki. Mamy masę akcesoriów podwyższających nam komfort, tak zwanych firm aftermarketowych, czyli niezależnych producentów, którzy oferują swoje produkty. Możemy bez problemu zakupić kufry do motocykla, zarówno firm Givi, Kappa, jak i innych. Mamy SW Motech, markę, która coraz bardziej się rozpycha łokciami na naszym polskim rynku i w sumie bardzo dobrze. Ja sam, zanim przyszedł do mnie motocykl, zamówiłem już większą szybkę akcesoryjną od Givi i seryjnej szybki nawet jeszcze nie zamontowałem ani razu, także miałem już plan jakiś na motocykl w momencie, kiedy go zamawiałem z katalogu. Do tego oczywiście grzane manetki i inne rzeczy, które, wow, no jest tego pełno i o których się dowiecie w kolejnych odcinkach. Także jeżeli chcecie mieć... Także jeżeli lubicie grzebać przy motocyklu, sądzę, że Benek będzie właściwym wyborem, ponieważ wszystko, co do niego znajdziecie, będzie nawet dziesięciokrotnie tańsze w porównaniu do innych motocykli Adventure klasy premium. No mamy tu oczywiście na myśli bezpośrednie porównanie do GS-a i do nowej Afryki Twin, gdzie tutaj Krzysia pozdrawiam. <laughs> Krzysiu, kiedy sprawdzaliśmy, ile kosztują plastiki do Benka i ile kosztują do twojej nowej Afryki, różnica jest dziesięciokrotna. Także jeżeli lubisz taplać się w błocie, jeżeli lubisz się wywalać i wiesz, że te plastiki mogą nie przeżyć, No, Benek na pewno oszczędzi twój portfel. Punkt piąty, słuchajcie, czyli skrzynia biegów. Skrzynia biegów w Benku chodzi rewelacyjnie. Powie wam to każdy bez dwóch zdań. To komfort, jak można wybierać biegi, jak biegi możemy wrzucać i zrzucać bez sprzęgła, jest po prostu czymś przepięknym. Ja jestem zakochany w tej skrzyni biegów i tym, jak ona chodzi. Pamiętajmy tylko, abyśmy po zakupie tego motocykla prosto z salonu wyregulowali na przykład sobie klamkę sprzęgła. W momencie, kiedy motocykl jest nowy, zawsze tą klamkę trzeba wyregulować. Czym się to objawia? Jeżeli na przykład zatrzymujesz się i majtasz biegami lewą nogą, żeby znaleźć bieg neutral, to znaczy, że twoja klamka sprzęgła jest niewyregulowana i należy ją wyregulować pokrętłem warunkowym przy klamce. Zrobisz to w minutę, a komfort i to, jak pracuje ta skrzynia biegów, naprawdę będzie w twojej pamięci no długi czas. Chyba powinni płacić za to gadanie, bo to nie jest film sponsorowany, żeby nie było, ja po prostu bardzo jaram się tym motocyklem. No i tak to wygląda. Jedziemy dalej. Słuchajcie, punkt następny, czyli szósty, to niskie opłaty. Jako że jest to 500, jako że jest to Chińczyk, relatywnie nieznany na naszym rynku także przez firmy ubezpieczeniowe, opłaty są niskie. Zarówno OC, AC i tak dalej. Powiem wam dla porównania mój przypadek, kiedy mieszkam no, pod Warszawą, ale dalej jest to najwyższa strefa. Motocykl jest zarejestrowany na moją firmę, także nie mamy żadnych zniżek, bo zniżki osób prywatnych no niestety nie przechodzą. Jest zarejestrowany, ubezpieczony, przepraszam, w PZU, pełen pakiet OC, AC, NW, krawat wiąże usuwa ciążę, za rok płacimy 2300 zł. Także za cały pakiet, mi się wydaje, biorąc pod uwagę to, że jest to najwyższy rejon i zero zniżek, jeżeli mieszkasz gdzieś, gdzie są zniżki za rejonizację, masz już więcej pojazdów firmowych i tak dalej, i tak dalej, na pewno poczujesz różnicę po kieszeni w przypadku, kiedy będziesz ubezpieczał BMK, a kiedy będziesz ubezpieczał inny motocykl, który jest dobrze znany ubezpieczycielom, na przykład taką Hondę. Także jeżeli chodzi o ubezpieczenia, na pewno jest to koszt zdecydowanie niższy niż w porównaniu do innych motocykli, zarówno tych, co są na rynku, jak i sam wiem z własnego doświadczenia po swoich motocyklach, że ta cena za to ubezpieczenie jest ok. Oczywiście można by szukać tańszych ubezpieczeń i tak dalej, jakieś tam towarzystwa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale prowadząc firmę nie na tym rzecz polega czasami, także nie zagłębiając się w temat, po prostu opłaty na Benka są niskie, relatywnie niskie w porównaniu z innymi pojazdami tego typu.
Punkt ostatni, słuchajcie, to zajebista społeczność. Odkąd kupiłem ten motocykl, porejestrowałem się na grupach facebookowych zarówno w Polsce, w Wielkiej Brytanii, Włoszech, Indiach nawet i wszędzie jest zajebista społeczność. Słuchajcie, ilość pytań i odpowiedzi, które no, tygodniowo przepływają przez te grupy, zdjęć, relacji z wyjazdów, osób chętnych do pomocy jest naprawdę mnogo. Zaglądając na naszą polską grupę facebookową Benelli trk 502 Polska, możecie się tam dowiedzieć wszystkiego na temat swojego Benka, możecie przeanalizować ogłoszenia, możecie porozmawiać ze społecznością. To jest piękne. Oczywiście, tak jak w każdej grupie i w tych znajdują się jacyś hejterzy, którzy czepiają się do wszystkiego, co by się nie działo, co by się nie komentowało, ale oni muszą być wszędzie. Jeśli chodzi o grupy zagraniczne, bardzo polecam Wam grupę indyjską. No tam to się dzieje, co ci ludzie robią, jak jeżdżą po tych Indiach, po Pakistanie, po Tajlandii, Malezji. Te sprzęty pokazują na tych grupach, że potrafią naprawdę wiele, a my po naszych europejskich, gładziutkich jak stół drogach jesteśmy daleko w tyle za tym, jak tam chłopaki się bawią. Także polecam Wam każdą społeczność, zarówno polską, jak i międzynarodową. Wiem także, doszła do mnie informacja, że powstaje polskie forum użytkowników Benelliego. Link do tego forum znajdziecie w opisie. Pomóżcie autorowi zbudować pierwsze posty, pierwszą zawartość, tak aby nasza społeczność jeszcze bardziej się rozbudowywała i tak abyśmy mogli dzielić się wiedzą na temat tych zajebistych motocykli. To tyle w dzisiejszym odcinku, także pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. Już wkrótce porozmawiamy na temat nowego komputera stand-alone do tego pojazdu, a w przyszłym odcinku przejdziemy przez proces skanowania 3D tego pojazdu, aby stworzyć podstawę, bryłę materialną do budowy komponentów dla tego pojazdu i wszystkich jego części. Także zapraszam Was na kolejny odcinek, gdzie Benek będzie skanowany profesjonalną aparaturą, skanerem 3D. Także zapraszam, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o komentarzu, napiszcie, ile Wy płacicie za swoje OC. I to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!